Witam, mam nowy mikrofon. <laughs> Nie wiem, jak działa. Mam nadzieję, że dobrze. Moi drodzy, yy, chciałam powiedzieć, że dzisiaj sobie porozmawiam. Ja jestem troszeczkę przeziębiona. Dzisiaj sobie, po, dlatego takim głosem mówię. Dzisiaj sobie porozmawiamy o... Yy, o czym? <laughs> Już wam mówię. O prze, przepełnieniu żołądka u króliczka. No, u nas też, u człowieka czasem się zdarza, że sobie ten żołądek zapchamy i będzie duży i mamy problemy, ale my to ludzie to inaczej funkcjonujemy, coś nas boli, idziemy do lekarza. Z króliczkami jest inaczej. I z pieskami, i ze świnkami, i z kotkami, i z wszystkimi zwierzętami na świecie, bo one mówić nie umią. Gdyby umiały mówić, to byśmy już dawno z nimi poszli do lekarza i by powiedział, to mnie boli, to mnie boli, to mnie boli.
No. No to co, moi kochani, myślę, że zaczynamy. Przepraszam was, ale mam, mam trochę nos zatkany. <laughs> Przeziębiłam się. Taka pora. No to co? Yy, rozpoczynamy. No. Łapki w górę, sub z dzwoneczkiem i lecimy. Dobra, <laughs> zaczynamy. Yy, teraz tak. Co dzisiaj? Wszystko działa? Wiecie? Działa, działa. Jakoś działa sobie. Tylko mikrofon wezmę w dół. O, i lepiej jest. Tylko nie mogę. O, tu mam, dobra. Tu działa, tu chodzi. Lecimy. Yy, przepełnienie żołądka. Królik posiada bardzo skomplikowany i wrażliwy układ pokarmowy. Ich żołądek nie ma prawie mus- muskulatury, więc jedzenie, a więc jedzenie, aby przebyć, przebyć całą drogę, musi być popcha, popchane, popchnięte, <laughs> następnie zjedzone. Porcja. Królik dostaje, doskonale dba o swój układ pokarmowy. Dobiera do około osiemdziesięciu małych porcji jedzenia w ciągu doby. Najlepiej, gdy dostarczamy mu jedzenie małokaloryczne i wysokowłókniste. Uszak będzie częściej po nie sięgał. A co za tym idzie? Układ pokarmowy nie przerywa swojej pracy. Mieszanki i granulaty są zbyt kaloryczne, prowadzą do dłuższych przerw pomiędzy po, pobierem, pobierem yy, gdzie to jest? Pokarmu, o. Czekajcie, bo ja nic tu nie widzę. O. Yy, pokarmu. To może doprowadzić do różnych powikłań zdrowych, prze, przezroczystych, przerośniętych zębów, za zaparć, wzdęć i tym podobne. Królik nie um, umieją wymiotować, a więc to wszystko, co uszak połknie, włosy, zepsute jedzenie i tak dalej. Yy, musi przebyć całą drogę, by zostać w końcu wydalony.
Zbyt mała ilość jedzenia, pokarmu, łap, łapczywe jedzenie i połykanie dużych kawałków, brak dostępu do wody, zbyt kaloryczny i pęcznicy pokarm oraz dług, długie przerwy pomiędzy posiłkami utrudniają wydłużenie lub umie, unie, unieszczęśli-, uniemożliwiają transportu powodowanego zalecenie i fermentację treści pokarmowej. I teraz tak. Idziemy w dół. Yy, objawy. Odmowa jedzenia, yy, szcze-, szczekanie, zgryzanie zębami, niepokój, częsta zmiana pozycji, raz siedząca, raz leżąca, płytki oddech, zaokrąglono twarz brzucha. Bardzo szybko te symptomy mogą się zaostrzyć i przejść w stan zagrażający życiu królika. Mogą wystąpić problemy z oddychaniem i układem krążenia. Po-, przepełnienie żołądka jest zawsze mgłym przypadkiem. Należy natychmiast udać się do, udać się z, kró-, z królikiem do weterynarza. Coś mi wyskoczyło. Przed wizytą zadbajmy o ciepłe, ciep-, ciepło pacjenta, dając mu do transportera owinę-, owinięty w ręcznik termofor. Weterynarz obmaca chory brzuch dla potwierdzenia diagnozy. Powinno być wy-, wykonane R T G. Na zdjęciu widać powiększony żołądek wypełniony treścią pokarmową. I w-, jak na dole macie link, wejdziecie sobie w ten link i zobaczycie sobie zdjęcie. Jak królik nieciekawie ma ten brzuch wypełniony. No i końcóweczkę już mamy. Wzdęcia był, wzdęcie byłoby widoczne jako czarne pole wypełnione żołądek. Także zator kuli włosowej może odróżnić od y, prze-, <clears throat> przepełnienia. Dla ust-, ustabilizowanego układu krążenia królik dostaje kroplówkę, koniecznie powinien też dostać środek przeciwbólowy. Następny uszak, uszak otrzyma lekarstwo poprowadzające perylist-, perylistę jelit i probiotyk. W domu dokarmiamy królika preparatem Critic Care rozpuszczalnym w herbacie koperkowej.
Podajemy też pro, probiotyk i wykonujemy masaż kilka razy dziennie podbrzusza. On żołądek i jelita do pracy i pomaga w wydaleniu. Aby nie dopuścić do kolejnych prze-, przepełnień, należy zmienić dietę na wysokowłóknową. Profilaktyka przebiega, przebiegać kał na obecność pasożyta i skon-, skontrolować zęby królika. I to jest, moi drodzy, wszystko. Także jeżeli jedziemy do weterynarza i mamy taką sytuację, zawsze musimy powiedzieć, co się dzieje, bo królik za nas nie powie. Na dole w linku sobie zobaczcie, jak króliczek potrafi mieć zapchany brzuszek. Tam jest zdjęcie R T G, pokazany przykład. No i wiadomo, <clears throat> trzeba tego pilnować, prawda, Śnieżka? No, no Śnieżka udaje, że nas nie słyszy, bo ona jest obrażona. Moi kochani, bo dzisiaj mi dwadzieścia złotych zarąbała. No. Także moi kochani, ja się z wami żegnam. Życzę wam spokojnej nocy. No i super. No i super y, soboty. I widzimy się na kolejnej premierze, chyba jest dwudziestego dziewiątego września, to jest niedziela prawdopodobnie. Także dzięki jeszcze raz za to, że byliście. Życzę wam spokojnej nocy, super soboty i do następnego buźka. Pa! Trzymajcie się, dzięki za łapki w górę, suby i wszystko. A teraz zostawiam was z królewną.